Karol Rogowski, zadania z prądu stałego. Zacznę od żarówek, żeby było tak jaśniej, fajniej, światłość i tak dalej. Dwie żarówki o mocach znamionowych, jedna 75 W, druga 100 W, przy czym te moce znamionowe są wtedy takie, kiedy te żarówki są podpięte do źródła napięcia o wartości 230 V. Pytanie, jakie moce wydzielą się na żarówkach w momencie, kiedy podłączymy je do tego samego źródła napięcia, najpierw szeregowo, a potem równolegle? Zaczynam od szeregowego przypadku i muszę sobie ustalić taką jedną rzecz. I zadam pytanie nawet w tą stronę. Co takiego jest charakterystycznego dla żarówki, co się nie zmieni? Gdzie ją nie wpiąć, to się nie zmieni. Możesz sobie teraz zadać to pytanie, w sumie to ja je zadałem, to możesz sobie odpowiedzieć. Dobra, szkoda, że ja nie usłyszę, na tym tylko polega jedyny problem. Otóż takie coś, co się nie zmieni dla jednej i dla drugiej żarówki, to jest opór. Czyli trzeba wyznaczyć na początku ten opór, żeby było wiadomo coś o tym, jakaś informacja o tym, co jest stałe, żeby była. Wzór na moc może być na przykład U kwadrat przez R. I dlaczego ja wziąłem akurat ten wzór? Dlatego, że jest podane i napięcie, i moc, i stąd mogę sobie wyznaczyć opór. Po przekształceniu wychodzi, że R równa się U kwadrat przez P. Liczę sobie opór pierwszej żarówki, drugiej żarówki. Opór pierwszej żarówki to jest 230 do kwadratu przez 75, drugiej to jest 230 do kwadratu przez 100. Dla pierwszej wychodzi opór 705,1 trzecia ohma, a dla drugiej 529 ohmów. No i teraz sobie mogę z tego skonstruować układ żarówek połączonych szeregowo, tak jak tutaj na rysuneczku. W drugim przypadku one będą połączone równolegle, ale to za moment. I zobaczyć, jakie moce wydzielą się na jednej żarówce i na drugiej żarówce. Ok. Zaczynam od tego, żeby zastanowić się, jak będzie płynął prąd, jak będzie się zachowywało napięcie w tym obwodzie. Skoro nie ma żadnych odgałęzień, to prąd będzie tutaj i tutaj taki sam, czyli I jest i tu, i tu takie samo. Natomiast skoro każda żarówka ma opór, to tu będzie jeden spadek napięcia, tu drugi spadek napięcia i one mają inne opory, więc te spadki napięcia będą miały inną wartość. Czyli napięcie odłożone na jedynce i na dwójce są inne i w tym przypadku wynoszą one. Na jedynce to jest R1 razy I, I jest stałe, U2 równa się R2 razy I, I jest stałe. Ok. Do tego chcę osiągnąć taki efekt, jak obliczyć moce na tych żarówkach w momencie, kiedy one są połączone szeregowo. Wzór na moc mogę zastosować na przykład P równa się R razy I kwadrat, to jest dwójka, R razy I kwadrat, mogę zastosować U kwadrat przez R albo mogę zastosować U razy I. Problem polega na tym, że musiałbym liczyć napięcie, jakie się wydzieli na jednej i na drugiej żarówce, a to jest bez sensu, bo to jest za dużo roboty, więc lepiej zastosować wzór, który posiada opór, bo opór już mam, i natężenie prądu, dlatego że natężenie jest i dla jednego, i dla drugiego takie samo. Więc sobie będę testował te wzory R razy I kwadrat, R razy I kwadrat, ale muszę posiadać jeszcze I. Żeby wyznaczyć I, to potrzebuję zacząć od tego, żeby wyznaczyć opór zastępczy całego układu. Opór zastępczy całego układu w przypadku, kiedy jest to połączenie szeregowe, będzie równy R1 plus R2, czyli to plus to, to wychodzi 1234 1 trzecia ohma. I korzystając z tego, że już to mam, z prawa ohma mogę sobie wyznaczyć coś takiego. R równa się U na I.
Czyli I będzie równe U na R. Przy czym TR w tym wzorze to już jest opór zastępczy. Czyli natężenie prądu w obwodzie całym to jest napięcie dające tutaj, stąd, napięcie stąd podzielone przez opór zastępczy w całym obwodzie i to jest w tym przypadku 230 V przez ten opór zastępczy, czyli 1234 i 1/3 ohma, wychodzi 0,186 A, czyli tak naprawdę w tym momencie posiadam już wszystko, co jest mi potrzebne, żeby obliczyć, jakie moce wydzielą się na jednej i na drugiej żarówce. Moc na żarówce pierwszej to będzie R1 razy I kwadrat, R1 jest podane tutaj obliczone, I kwadrat to jest to do kwadratu, wychodzi 24,4 V, natomiast na żarówce drugiej to będzie R2 razy I kwadrat, czyli opór drugi, 529 razy te samo natężenie do kwadratu, wychodzi 18,3 W. Tu 24,4 W, a tutaj 18,3 W, ok. To jest przypadek szeregowy. Co się stanie w przypadku równoległym? Przypadek równoległy wygląda tak, jak narysowałem. Źródło napięcia, znowu takie samo 230 V, dwie żarówki połączone równolegle. Przy czym, tak jak pokazywałem w przypadku równoległym, natężenie z pierwszego prawa Kirchhoffa rozchodzi się na obydwie gałęzie, czyli tu będzie jakieś natężenie, tu będzie jakieś natężenie, one będą inne, I1 i I2. Natomiast tu i tu, dlatego i dla jednej żarówki, dla drugiej żarówki, w tych punktach jest taka sama różnica potencjałów, czyli napięcie na jednej i na drugiej jest równe U1 równa się U2 i to napięcie jest równe U, dlatego że spadek napięcia nad tym czymś jest równy napięciu, które daje bateria, czyli U1 równa się 2 równa się U. I w tym przypadku moc to jest U kwadrat przez R, czyli P1 to jest U kwadrat przez R1, P2 to jest U kwadrat przez R2, ale skoro to U1 i U2 jest równe U, które to było dawane ze źródła i ono wynosiło 230 V, to po podstawieniu do wzoru wyjdzie tyle samo, co było wcześniej, czyli moce na tych żarówkach na jedynce to jest 75 W, a na dwójce 100 W. Można to by było zrobić bez żadnych obliczeń, dlatego że skoro wiadomo, że tu i tu jest takie samo napięcie, a przy napięciu znamionowym 230 V te żarówki mają moce 75 i 100, to można sobie myśląc dojść do wniosku, że one wydzielą tutaj takie same moce jak przy napięciu tamtym, bo jest takie samo napięcie, co jest logiczne. Koniec tego zadania. Łączymy sobie oporniczki. Do obwodu przedstawionego, znaczy do zespołu oporników przedstawionego na rysunku podpięto napięcie, a właściwie to ten zespół podpięto do napięcia jakiegoś tam U. Napięcie nie ma znaczenia, oblicz opór zastępczy tego zespołu oporników. Grubo. Przy czym oporniki od R1, może tak, R2, R4 i R6 mają 2 ohmy, a cała reszta ma po jednym ohmie. Dlatego to są te trzy kropki. Czyli te pośrodku to są dwuomowe oporniki, a cała reszta ma 1 ohm. Oblicz opór zastępczy. Od czego zaczynam? No, patrzę, co się da ugryźć. Widzę taką jedną rzecz. Odtąd dotąd, odtąd dotąd, idąc tędy, mam połączenie szeregowe.
Więc mogę to sobie zastąpić połączeniem szeregowym, dlatego że nigdzie nie odchodzi żadna gałąź już stąd. Jest raz, dwa, trzy połączenie szeregowe. Oznaczam to sobie R', zaznaczyłem tutaj w kółko. R' to jest R5 plus R6 plus R7. R5 plus R7 mają po jednym, te są po jednym, te ma 2, czyli w sumie 4 ohmy. Stąd mam 4 ohmy. Następnie, jeżeli to już mam w postaci tego czerwonego kółeczka, tutaj tego najmniejszego, to ono jest połączone równolegle z R4. Tu. W takim razie łączę równolegle, oznaczam to sobie R bis. To jest prim, to jest bis. 1 przez R bis, bo połączenie równoległe równa się 1 przez R prim plus 1 przez R4. 1 przez R prim, czyli przez to, co wyszło tu, plus 1 przez R4 równa się 1 przez R prim, R prim wyszło 4, czyli 1 czwarta plus 1 druga. Z tego robię 2 czwarte, że dało się dodać, wychodzi mi 1 czwarta plus 2 czwarte, czyli 3 czwarte i po odwróceniu tego do góry nogami wychodzi R bis 4 trzecie ohma. Czyli mam już ten, ten, ten i ten uwzględniony. I zostaje mi to zielone. Teraz, tak jak można zauważyć, to zielone jest połączone szeregowo z tym i z tym. Czyli dalej prąd sobie idzie, przechodzi przez R8, idzie na zielone, przechodzi przez zielone, idzie na R3. Czyli te trzy są połączone szeregowo. Czyli R gwiazdka, tak to sobie oznaczyłem, równa się R bis, czyli to, co było wcześniej, to zielone, plus R3 plus R8 równa się R bis to jest 4 trzecie, R3 i R8 mają po jednym, czyli w sumie będzie 3 1 trzecia ohma, to jest R z gwiazdką i R z gwiazdką to było o to, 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 to. Teraz R2 i R z gwiazdką są połączone równolegle, czyli to, bo tu się rozgałęzia na ten cały zaznaczony i to, one są połączone równolegle. Nazwałem to sobie R hashtag, połączone równolegle, czyli 1 przez R hashtag równa się 1 przez R z gwiazdką plus 1 przez R2 równa się. R z gwiazdką to było 3 1 trzecia, czyli 1 przez 3 1 trzecia plus 1 druga. Po odwróceniu, pomnożeniu, podzieleniu wychodzi R hashtag równa się 5 czwartych ohma i zostało mi już tylko, skoro ten czerwony to jest R hashtag cały, to on połączony jest szeregowo z tym i z tym, czyli opór zastępczy to jest R1 plus R hashtag plus R9, R1 i R9 mają po jednym ohmie, a ten ma 5 czwartych, czyli wyjdzie 2 plus 5 czwartych, czyli 3 1 czwarta ohma i to jest opór zastępczy tego układu. Kuchenka ma moc 600 W i na tej kuchence jest ogrzewany 1 litr wody od temperatury 14 stopni Celsjusza do temperatury 100 stopni Celsjusza. Oblicz, jaka energia została pobrana z sieci oraz czas ogrzewania, jeżeli wiadomo, że sprawność procesu wynosiła 75%. Zaczynam od tego, że wypisuję sobie ten wzór na sprawność. Eta równa się praca użyteczna przez pracę dostarczoną. Przy czym praca dostarczana w tym przypadku to jest moc, jaką oferuje sieć albo dane urządzenie, właściwie to dane urządzenie, razy czas, przez jaki ta moc była pobierana, czyli czas, przez który dana praca była wykonywana. O, tak to określę. Praca użyteczna przy podgrzewaniu wody równa jest ciepłu, jakie musi zostać wymienione z otoczeniem, żeby dana woda została grzana, czyli temu ciepłu pobranemu. A ciepło to jest masa razy ciepło właściwe razy T. Przypominam z przemian fazowych. Jeżeli zmienia się temperatura podczas ogrzewania, to jest to ten wzór, a jeżeli następuje jeden z czterech procesów, czyli parowanie, skraplanie, krzepnięcie albo zamarzanie, nie, rozmrażanie, o, To wtedy jest bez zmiany temperatury, natomiast tutaj ogrzewanie wody jest ze zmianą temperatury, czyli mogę sobie policzyć to ciepło, jakie jest potrzebne, żeby ogrzać tą wodę od temperatury 14 do 100. Ono jest równe masa razy ciepło właściwe wody razy zmiana temperatury. Masa wody to jest 1 kg, no bo 1 litr waży 1 kg, razy ciepło właściwe wody to jest 4190 J na kilogram razy stopień Celsjusza i razy zmiana temperatury to jest 100 minus 14, czyli 86 stopni Celsjusza. Ciepło, jakie musi być wymienione z otoczeniem, wynosi 360 340 J. Ok. Cofam się do tego wzoru na sprawność i piszę sobie, że ta praca użyteczna, która jest tak naprawdę równa ciepłu, tutaj na górze Q, sprawność równa się praca użyteczna przez moc razy czas. Stąd mogę sobie wyznaczyć czas, jeżeli wiem, że ta moc to jest ta moc kuchenki. Przekształcam wzór tak, żeby otrzymać czas. Czas to jest to ciepło wymienione z otoczeniem podzielone przez moc razy sprawność. Równa się. Ciepło wymienione z otoczeniem zostało policzone tu. 360 340 J podzielone przez moc kuchenki 600 W i sprawność 0,75 wychodzi 800 sekund. Natomiast pytanie było, jaka energia jest potrzebna do pobrania z sieci i ta energia jest w dżulach, czyli potrzebujemy tą moc przemnożyć przez czas, w jakim ta moc była wykorzystywana i to da tą energię. W tym przypadku przez 600 sekund, czyli będzie 800 sekund, czyli 600 W razy 800 sekund to jest 480 kJ i to jest koniec tego zadania. Zadanie polegające na tym, że podany jest obwód elektryczny, po kolei przejadę przez ten obwód, pokażę co jest co. Źródło napięcia o sile elektromotorycznej 75 V. Do źródła napięcia dopięty jest woltomierz. Dobra, ma jakąś tam swój opór wewnętrzny, oczywiście jakiś tam ma, dlatego że jest podany epsilon, dlatego ma jakiś opór wewnętrzny. Lecimy dalej, tędy idzie prąd, potem jest opornik o wartości 10 ohm, do którego jest dopięty woltomierz. Jest jakieś natężenie prądu I1, lecimy dalej. Z pierwszego prawa Kirchhoffa rozdziela się to natężenie na I2 i I3, przy czym do I2 idzie opornik 4 ohmy, jest dopięty woltomierz, a do natężenia I3 równego 2 ampery to jest podane. Idzie opornik trzeci o wartości 6 ohmów i jest podpięty amperomierz, który właśnie wskazuje te 2 ampery, schodzi się tutaj z powrotem i idzie z powrotem na epsilon. Należy obliczyć rzeczy takie jak tutaj, co wypisałem, czyli U1 to jest napięcie na oporniku pierwszym, U2 napięcie na oporniku drugim, UV to jest napięcie, które daje faktycznie bateria temu obwodowi, R to jest opór wewnętrzny źródła, P1 moc wydzielana na oporniku pierwszym, P2 moc wydzielana na oporniku drugim, P3 moc wydzielana na oporniku trzecim i sprawność całego tego układu. Od czego zaczynam? <clears throat> Taką moją drobną radą w rozwiązywaniu zadań z takich obwodów jest to, że ja zawsze sobie wyznaczałem opór zastępczy na samym początku, bo prędzej czy później, jeżeli tych podpunktów było tyle, to ten opór zastępczy się przydawał, dlatego to, od czego zawsze zaczynałem, to było wyznaczenie oporu zastępczego. I teraz jak opór zastępczy policzyć naraz z tych wszystkich trzech rzeczy? Dlatego, że te dwa są połączone równolegle i dopięte jest do tego szeregowo. Czyli w sumie jest połączenie szeregowe tego z tymi dwoma, które są ze sobą połączone równolegle. Najpierw policzę, jaki jest opór zastępczy tych dwóch połączonych równolegle.
Z połączenia równoległego 1 przez R równa się 1 przez R1 plus 1 przez R2. Jeżeli to przemnożę sobie na skrzyż, to będę miał R1 plus R2 przez R1 razy R2 i odwrócę to, bo jest 1 przez R, otrzymam R1 R2 przez R1 plus R2. Teraz skoro powiedziałem, że to całość ta połączona jest szeregowo z tym, to opór zastępczy całego układu będzie równy R1 plus R2 R3, dlatego że takie są wartości tych oporników, R2 R3 przez R2 plus R3 równa się. R1 to jest 10 ohmów plus R2 razy R3 6 ohmów razy 4 ohmy przez 6 ohmów plus 4 ohmy, czyli 10, wychodzi 12,4 ohma i taki jest opór zastępczy całego układu, co akurat potem i tak się przyda, dlatego mówię, zaczynać od takiego czegoś. No i teraz kwestia tego, żeby się zastanowić, jak się podobierać po kolei wszystkich wartości. Czasem w takich obwodach wyjdzie takie coś, że policzy się to, czego nie trzeba, bo tak po prostu czasem się zdarza. <clears throat> Co teraz jeszcze ważną rzeczą jest to, że tutaj są 2 ampery. Skoro tu są 2 ampery i tu jest opornik 6 ohm, to można bez problemu policzyć, jakie jest napięcie na tym oporniku. Z prawa Ohma. R to U na I równa się U na I, oczywiście przypominam. W takim razie U będzie równe R razy I. I dla trójki U3 będzie równe R3 razy I3, 6 ohmów razy 2 ampery, 12 V. Tak jest U na trójce. Następnie, tak jak powiedziałem, że w połączeniu równoległym napięcie w jednej gałęzi równa się napięciu w drugiej gałęzi. Czyli jeżeli tutaj napięcie wynosi 12 V, to w tej gałęzi napięcie również będzie wynosiło 12 V. Zatem U2 równa się U3. I skoro mam podane tutaj już to napięcie, wiem ile ono wynosi, znam opór, to mogę też obliczyć, jakie natężenie prądu będzie śmigało przez tą gałąź. Znowu z prawa Ohma, przekształcając ten wzór, I równa się U na R, czyli I2 równa się U2 na R2. No to podstawiam. U2 to jest 12 V przez R2 to są 4 ohmy, wychodzą 3 ampery. Czyli w tej gałęzi płyną 3 ampery, tutaj były 2 ampery i z pierwszego prawa Kirchhoffa już da się stwierdzić, jakie natężenie jest wydzielane przez tą baterię. I to natężenie I1, dlatego że tutaj, zanim ono się gdziekolwiek rozgałęzi, jest I1, to samo natężenie przechodzi przez ten opornik, potem się rozgałęzia na I2 i I3, czyli I1 równa się I2 plus I3, 3 plus 2, 5 amperów. Czyli bez problemu już znajoma jest wartość natężenia I1. I teraz skoro już znam to I1 tutaj, znam to I1 tutaj, znam wartość tego opornika, to mogę policzyć, jakie napięcie się wydzieli na tym oporniku. To będzie I1 razy R1, U1 to jest I1 razy R1, 5 A razy 10 ohmów to jest 50 V. Ok. Następnie to już mam U1 i U2 załatwione. Dobra. Teraz chcą UV. UV to jest to, jakie napięcie faktycznie będzie dawała bateria. Tak jak powiedziałem, siła elektromotoryczna to jest 75 V, ale faktyczne napięcie, jakie będzie dawała bateria, jest zmniejszone przez to, że istnieje ten opór wewnętrzny, na przykład elektrolitu w baterii. I to napięcie, jakie będzie dawała bateria na obwód faktycznie, równe jest sumie napięć tego tu plus tego całego tu, dlatego że one są połączone szeregowo. W połączeniu równoległym te napięcia są takie same, wynoszą po 12 V, więc napięcie tego całego klocka też wynosi 12 V, tu jest 50 V, to 50 plus 12 to jest 62 i to jest napięcie, jakie faktycznie zostało puszczone na obwód, 62 V.
Następnie opór wewnętrzny. Żeby obliczyć opór wewnętrzny, należy skorzystać z tego prawa Ohma dla całego obwodu, czyli I równa się epsilon przez opór zastępczy plus opór wewnętrzny. Przekształcam ten wzór tak, żeby otrzymać opór wewnętrzny, czyli I razy R duże plus I razy R małe równa się epsilon. Następnie I razy R duże przenoszę na tą stronę i dzielę przez I. Otrzymuję małe r równa się epsilon minus I razy R podzielone przez I. Podstawiam. Epsilon to jest 75 V. OK. I razy R to jest opór zastępczy, a to jest natężenie prądu w całym obwodzie i jest to dokładnie ta sama wartość jak ta, 62 V, dlatego że I razy R to jest napięcie i jest to to samo napięcie, które zostaje puszczone z baterii na obwód. Czyli w tym przypadku 62 V, 75 minus 62 przez natężenie prądu, policzone tutaj 5 A, wychodzi 2,6 ohma. Taki jest opór wewnętrzny źródła. Ok, załatwione jest dotąd. Teraz trzeba obliczyć moce wydzielone na każdej z tych trzech części oporników. Na każdym z tych trzech oporników. Jak to zrobić? Wzorów na moc są trzy. Jest albo U razy I, albo U kwadrat przez R, albo R razy I kwadrat. I praktycznie to mogę sobie korzystać z którego chcę, dlatego że mam wszystko, ale nie korzystam z tych z kwadratami, bo trzeba podnosić do kwadratu, więc trzeba więcej liczyć. Dlatego za każdym razem robię sobie U razy I. P1 to jest U1 razy I1. U1 było 12 V, nie, 50. Tak, 50 V razy I1 to jest w tym przypadku 5, czyli 250 W. Dalej P2 to będzie U2 razy I2. U2 jest tutaj. To jest 12 V i I2 to jest w tym przypadku 3 A, czyli 36 W. No i P3 to będzie U3 I3, czyli 2 A razy 12 V to jest 24 W. Następnie zostało obliczyć tylko sprawność całego procesu i teraz na sprawność podawałem taki fajny wzór, że sprawność to była moc użyteczna przez moc dostarczoną. Ok, jeżeli bym rozpisał ten wzór P użyteczne przez P dostarczone, P użyteczne to jest epsilon, wróć, nie epsilon, tylko to, co zostało puszczone na obwód, czyli w tym przypadku TUV razy natężenie przez epsilon razy natężenie. Te natężenia mi się poskracają i wyjdzie, że na sprawność całego procesu to jest to napięcie, które zostało puszczone na obwód przez epsilon, czyli 62 do 75 razy 100% wychodzi 83% i to jest koniec tego zadania. Zadanko takie trochę dosyć długie, pokręcone, treść jest w ogóle taka. <laughs> A ja ją muszę powtórzyć. Niestety, dobra, to kostka lodu jest w ogóle kuchenka. Na początku jest kuchenka, która ma trzy uzwojenia i każde z tych uzwojeń może być włączane albo wyłączane dowolnie. Przy czym każde uzwojenie ma swój opór. Opór pierwszego uzwojenia wynosi 300 ohm, drugiego jest dwa razy większy niż pierwszego, a trzeciego jest 3 razy większy niż pierwszego. I bryłę lodu o masie pół kilo ogrzewamy od temperatury 265 kelwinów do wody o temperaturze 100 stopni Celsjusza. Ok? Do tego jeszcze kuchenka pracuje pod napięciem 220 V, a cała sprawność procesu wynosi 80%. Ale powtórzyłem tą treść. Super.
Podpunkt A. Jakie ciepło należy pobrać z otoczenia, w sensie jakie ciepło musi pobrać ta kostka, żeby móc się zamienić w tą wodę o temperaturze 100 stopni Celsjusza? To zaczynamy tutaj, przemiany fazowe wchodzą w grę i z tym prądem to często są te zadania z przemianami fazowymi, dlatego że da się to wszystko połączyć. Początkowo jest jakaś tam sobie lód o temperaturze -8. Ten lód będę chciał stopić, ale zanim go stopię, to go muszę ogrzać do temperatury 0 stopni, więc początkowo muszę dostarczyć jakieś ciepło, żeby ogrzać ten lód o 8 stopni, czyli masa lodu razy ciepło lodu razy 8 stopni. Plus mam już lód w temperaturze 0 stopni, teraz chcę go stopić, zamienić go w wodę. W takim razie zamieniam go w wodę. Tutaj jest masa lodu bez zmiany temperatury, to jest topnienie i topnienie zachodzi bez zmiany temperatury. Masa lodu razy ciepło topnienia lodu, to jest M masa lodu razy L. A jeszcze te stałe są podane. Ciepło lodu to jest 335 tysięcy jouli na kilogram. Do tego ciepło właściwe wody to jest 4190 jouli na kilogram razy Kelvin, a ciepło właściwe lodu to jest 2100 jouli na kilogram razy Kelvin. Ale z pamięci. Dobra, mamy już wodę w temperaturze 0 stopni, dlatego że stopiliśmy ten lód i ogrzewamy sobie wodę o 100 stopni, czyli tak naprawdę będą potrzebne trzy ciepła. Ciepło, żeby z lodu o temperaturze -8 zrobić lód w temperaturze 0, potem żeby z lodu o temperaturze 0 zrobić wodę o temperaturze 0 i z wody o temperaturze 0 zrobić wodę o temperaturze 100. O! Dokładnie, to lecimy po kolei. Jest masa lodu, ciepło lodu 8 stopni, czyli ta zamiana z lodu w lód o temperaturze 0, potem z lodu zamieniamy w wodę w temperaturze 0 i wodę ogrzewamy o 100 stopni. Dobra. Wszędzie jest masa lodu, więc sobie ją wyjąłem przed nawias, żeby nie wklepywać w kalkulator tego 3 razy. Najpierw liczę to, co jest w nawiasie. Tutaj podstawiam ciepło lodu, to jest 2100 razy zmiana temperatury 8 stopni, plus ciepło, tu było ciepło właściwe, a tu jest ciepło topnienia lodu, to jest 335 tysięcy jouli na kilogram. Plus ciepło właściwe wody razy zmiana temperatury, czyli 100 stopni zmiana temperatury, a ciepło właściwe wody 4200 jouli na kilogram razy Kelvin. Potem wszystko mnożę przez pół kilograma, wychodzi mi 385 900 jouli. 385,9 kJ, ok. To jest podpunkt A, czyli tyle ciepła musi pobrać ta kostka lodu z otoczenia, żeby wszystko było bangla. Podpunkt B. Ile czasu to zajmie, jeżeli włączone będzie tylko uzwojenie R1? Tak. Ile czasu to zajmie, jeżeli będzie włączone tylko uzwojenie R1? Korzystam z tego, że żeby w prądzie w ogóle cokolwiek połączyć z czasem, to trzeba skorzystać z tego wzoru na sprawność. Dlatego, że mając same napięcie, natężenie, to o czasie nie powiesz nic, no bo nie ma jak. Musi być ten wzór na sprawność gdzieś uwzględniony i wzór na sprawność to jest praca użyteczna przez pracę dostarczoną. W tym przypadku pracą użyteczną jest pobranie ciepła z otoczenia, a pracą dostarczoną jest moc tej grzałki razy czas, przez jaki ta grzałka działa. Dobra? Czyli w mianowniku praca dostarczona to jest moc grzałki razy czas, przez który ta grzałka działa. Następnie biorę sobie ten wzorek, przekształcam go tak, żeby dostać T. T równa się Q przez P razy eta, ale nie mam P. Natomiast wiem, że jeżeli jest włączone tylko jedno uzwojenie i podany jest opór tego uzwojenia, do tego jest jeszcze napięcie sieci, to bez problemu można policzyć moc tego czegoś ze wzoru U kwadrat przez R. Dlatego, że te dwie rzeczy mam podane, nie muszę liczyć nic więcej.
Korzystam ze wzoru U kwadrat przez R, podstawiam go tutaj i teraz bym miał tutaj R w mianowniku, ale z racji, że podzielić przez ułamek to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność, to ja sobie zwyczajnie to wrzucam do licznika. Ok. Wychodzi mi Q razy R przez eta razy U kwadrat. Podstawiam wszystko po kolei. Q to jest to Q, co wyszło tutaj, razy tylko pierwsze uzwojenie, ono ma opór 300 ohm, w takim razie 300 ohm, przez sprawność 0,8 i napięcie 220 do kwadratu wychodzi ilość czasu w sekundach, tam chyba około 3000. W przybliżeniu napisałem, że to jest 50 minut, czyli tyle czasu będzie trwało ogrzewanie tej kostki lodu do takich warunków, jakie są narzucone, przy uwzględnieniu tylko uzwojenia pierwszego. Dobra. Podpunkt C. Które z uzwojeń należy wybrać z tych trzech, bez łączenia ich szeregowo ani równolegle, tylko bierzemy jedno z tych trzech uzwojeń i które z nich trzeba wybrać, aby czas ogrzewania tej kostki lodu był najmniejszy. Biorę ten wzór, co go wyprowadziłem tu, przepisałem go tutaj i zwracam sobie uwagę na jedną rzecz. Napięcie sieci jest stałe, ciepło, które trzeba dostarczyć, jest stałe, sprawność procesu jest stała, wszystko zależy od tego oporu. I skoro opór jest w liczniku, to im mniejszy będzie opór, tym mniejszy będzie ten czas. Więc czas jest najmniejszy wtedy, kiedy opór jest najmniejszy, a opór jest najmniejszy dla pierwszego uzwojenia, czyli uzwojenie pierwsze R1. Podpunkt D. Kiedy ten czas... <laughs> Jak połączyć te wszystkie uzwojenia ze sobą? Masz możliwości równolegle, szeregowo, możesz też szeregowo połączyć dwa, równolegle połączyć dwa z trzech. Jak to połączyć, żeby czas ogrzewania był najkrótszy? Czyli znowu odnosimy się do tego wzoru tutaj i potem trzeba jeszcze policzyć ten czas. Ten czas będzie najkrótszy wtedy, kiedy opór będzie najkrótszy. No i teraz pytanie, jak połączyć o to ze sobą wszystkie trzy, czy szeregowo, czy równolegle, czy w ogóle nie łączyć, żeby opór był jak najmniejszy. I teraz możliwości jest kilka, to już będzie kombinatoryka, nie chce mi się tego liczyć. Natomiast od razu powiem, że najlepiej jest wtedy, kiedy wszystkie trzy połączy się równolegle. Dlatego, że jeżeli będą połączone równolegle, to wtedy sumuje się odwrotności oporów, czyli opór zastępczy 1 przez R zastępcze równa się 1 przez R1 plus 1 przez R2, które to jest równe 2R1, plus 1 przez R3, które to jest równe 3R1 i tutaj tak wlazłem już z tymi obliczeniami, tu jest 3R1 w tym miejscu, równa się. Sprowadzam sobie teraz to wszystko do wspólnego mianownika, żebym mógł to dodać i robię taki fajny myk. Wszędzie wepchałem R1 i teraz, żeby był ten sam mianownik, to tutaj jest 3R1, tu jest 2R1, a tu jest samo R1. Żeby był ten sam mianownik, to wszystko wystarczy, że górę i dół pomnożę przez 6. Wtedy będę miał tutaj 6 przez 6R1 plus, nie przez 6, stop. Tak to mnożę, żeby wszędzie było 6 na dole. Teraz lepiej brzmi. Tak to mnożę, żeby wszędzie było 6 na dole. Wtedy tutaj mam 6 przez 6R1, tu mam 3 przez 6R1, a tu będę miał 2 przez 6R1. Sumuję górę, na górze mam 6 plus 3, 9 plus 2, 11 przez 6R1 i to jest równe 1 przez opór zastępczy, tak jak było tam. I stąd opór zastępczy to jest odwrotność tego, czyli 6R1 przez 11 i wychodzi mi stąd 163,64 ohma. Ok?
Taki jest opór, najmniejszy, jaki da się w ogóle uzyskać przy połączeniu tych trzech rzeczy. Następnie liczę sobie czas, jaki uzyskam przy ogrzewaniu tej lodu tego, stosując połączenie tych trzech uzwojeń w sposób równoległy. Korzystam znowu z tego samego wzoru, QR przez eta U kwadrat. Podstawiam sobie to ciepło, które wyznaczyłem tu, bo to ono musi zostać dostarczone. R to jest to R, które wyznaczyłem tutaj, czyli 163,64 ohma, przez sprawność 0,8 i napięcie do kwadratu 220 wychodzi około 27 minut. I teraz pytanie ostatnie, podpunkt ostatni. Jaki będzie stosunek mocy tego urządzenia w momencie, kiedy połączę wszystko szeregowo i połączę wszystko równolegle? Jak zmieni się ta moc? Połączenie równoległe już mam załatwione, bo tutaj mi wyszedł taki opór. Do tego jeszcze potrzebne mi jest połączenie szeregowe. Jaki będzie opór w połączeniu szeregowym? W połączeniu szeregowym oporniki się dodaje, czyli w tym przypadku będzie R1 plus R2 plus R3, czyli R1 plus 2R1 to jest 3R1 plus 3R1 to jest 6R1, czyli 6R1 to jest 6 razy 300 to jest 1800 ohmów. Taki jest opór w połączeniu szeregowym, 1800 ohmów i w tym przypadku obliczyłem sobie stosunek mocy w połączeniu szeregowym do mocy w połączeniu równoległym. Moc natomiast sama w sobie z tego wzoru to jest U kwadrat przez R, przy czym U w jednym i w drugim przypadku jest takie same, zatem mogę sobie zapisać tutaj podzielić przez ułamek, to znaczy pomnożyć przez jego odwrotność, więc ten opór w połączeniu równoległym wskoczy na górę. Opór w połączeniu równoległym przez opór w połączeniu szeregowym to jest wzór na moc w połączeniu szeregowym przez moc w połączeniu równoległym równa się opór w połączeniu równoległym przez opór w połączeniu szeregowym, czyli te opory się odwróciły w stosunku do tych literek, które były tutaj. I po podstawieniu opór w połączeniu równoległym to jest te 163,64 ohma, przez 1800 ohm wychodzi 1 przez 11. Tam wyjdzie 0,09, ale to jest 1 jedenasta w przybliżeniu.